No siema, znowu jesteśmy gdzieś yy, <laughs> w polu. Mamy kolejną taką, taką bardziej pojeżdżawkę modela, yy, przepraszam, nie modelami przecież. Znaczy model mam ze sobą, ale jesteśmy tutaj prawdziwymi samochodami terenowymi. O, taka cała kolumna, jak się tam popatrzy, to tam jeszcze, tam jeszcze dalej się ciągnie aż do Pajeraka takiego starego. Ja akurat widać jestem przygotowany, mam fajne yy, takie walkie-talkie, interkoma. Spoko, spoko, wszystko działa. Także tym początkiem zaczynamy odcinek. Upalamy samochodami na Podgórzu Przemyskim.
Jak wykorzystać ostatnie dni jesieni? Można pójść na spacer, można pójść pobiegać, albo można spakować samochód i pojechać gdzieś pobawić się w terenie. Wybraliśmy się na Podgórze Przemyskie, gdzie Mateusz i Piotr, których zresztą kojarzycie z takich odcinków jak Błotny Hardcore Hermanowej czy druga wyprawa do Rumunii. Zresztą link do playlisty z naszymi przygodami zostawię w opisie. Zostawiam również link do Pathfinders Odkrywcy. A my wrócimy sobie jednak do głównego tematu odcinka, czyli takiej turystycznej pojeżdżawki samochodami terenowymi.
No właśnie dawajcie może go po bokach, żeby go tak na boki było.
Tak naciskać, bo to miękkie wszystko.
No. Nie? Więc tak. Minęło może z dziesięć minut, jechaliśmy za taką drogą i teraz tak. Jeden Jeep się zawiesił. Wcześniej jeszcze się Terrano zawiesiło, ale yy, tam z tyłu Feroza wyciągnęła.
Gotowi? Spróbuj. Próbuj się wyrwać z tego.
No a teraz tutaj Wrangler nowiutki z dwoma blokadami będzie wyciągać Jeepa za mną.
Dobra, stój! Stój, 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 stój! Czekaj!
Czekajcie!
To jest fajne, tyle różnych kombinacji. Jeden myśli inaczej, drugi myśli inaczej.
Chyba, to nie chyba przez nas.
Adaś, Adaś!
Za szybko tu jechałeś.
Adaś!
Nie!
Ale napęd ci działa. Działa!
Dobra, stój! Teraz pokażę fragment z Nissanem Terrano, który no niby miał opony typu A T, ale nie był kompletnie w stanie wyjechać z tych kolejn. Próbowano siłowo, próbowano pomysłem, a skończyło się na wyciąganiu przez patrola.
Dawaj, dawaj,
Aj!
No lepiej, lepiej coś urwać niż być zakopanym.
No, nauczy trochę, nie? No, ale właśnie, właśnie, właśnie patrz, gość jak przyjechał pierwszy raz, pourywał wszystko, drugi raz, po, do tej pory chłopie jeździ, poury, urywa wszystko, nie?
Mateusz, Mateusz części kupuje później.
Dlatego nie, nie chce mi się już płacić za to, to delikatnie. <laughs>
Wiesz, że jest takie równanie, zwalnianie równa się zakopanie.
Nie, nie znałem, ale...
To teraz już...
Ale to, to jest zawieszenie identyczne, co ja mam w Pajero, to jest najbardziej popier...
Tego nie słyszałem.
konstrukcja na świecie. Tak. Z Pajero z przodu zawieszenia nie ma nic.
Waldek, towarzystwo przyjechało pierwszy raz, daj im trochę, wiesz, a nie, że wszystko źle.
Nie! Nie, nie.
<laughs>
To jest, to jest wariat, kurna.
O!
Jedziesz, jedziesz!
Joby.
Gratuluję, najbardziej efektowny przejazd.
Uczymy się od najlepszych. Nie macie jakiegoś zderzaka luzem? <laughs> Na przykład w bagażniku?
Na koniec całego wyjazdu udaliśmy się w miejsce, gdzie Wisłok z Sanem łączą się w jedną rzekę. No i na ognisku zjedliśmy przepyszną kiełbasę. Sam wyjazd był naprawdę bardzo fajny, ciekawe pojazdy, wyjazd pełen przygód. Wszystkich serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale TRIALWIZJA.